Okej, tym razem Marzenka działa w kuchni. Wykłada ciasto, ja je miksowałam i tam wszystkie te składniki pomieszałam. A teraz Marzenka nakłada. Tu siedzi nasz dzielny pomocnik, a ja zaraz będę się brała za babeczki czekoladowe ze skórką pomarańczy.
No nie tak zaraz, bo najpierw się muszą, muszą ci te upiec, nie?
No tak, tak. No ale będę robiła babeczki.
Pod koniec pieczenia tego możesz się brać za ten.
No. Dobrze, bo już tam nam piekarnik zgasł, to sobie weź tam na spokojnie zrób. Robimy teścik Marzenki bigosiku. Na pewno będzie dobry. Jeszcze dodam, przekrzykując radio, że Marzenka dodała tutaj koncentrat pomidorowy. A troszkę podziębiona chyba jestem, albo po prostu mnie gardło boli, ale mm, to nie COVID, bo czuję smak. Mm, pycha. Okej, więc tak, tam się ciasto piecze. E, tutaj już mam e, pierwsze ciasto na babeczki, te bialutkie, prawda, Marzenko?
No chyba.
Takie, takie. No a potem będziemy robić to y, ze skórką z pomarańczem. Mam nadzieję, że będzie dobre. I mamy też już foremki dołączone, także fajnie, Marzenka. Bierzemy się do roboty, działamy z mikserkiem. A tam się polewy robią.
No.
<laughs>
Działam cały czas.
No.
Okej, mnie trochę nie widać, trochę mi głowę ucięło. E, mam... <laughs> Hehe, co się śmieje. E, mam tu polewę białą, taką dorwałam i teraz będę sobie pomalutku lała ją na babeczki. Nie wiem na ile starczy, ale sobie już przygotowałam w razie czego ręczniczek papierowy, żeby na niego leciało. Leci? Nie leci?
Chyba sobie za małą dziurkę wycięła.
Ale też nie chciałam takiej dużej, żeby wiesz co było. O! Mamy pierwszą babeczkę.
Bajbeczkę.
Taki wzorek układam.
Właśnie.
No bo jeszcze w środku są kawałki czekolady, prawda? A ja wam nie pokazywałam chyba, nie, pokazywałam pół pieczeni, tamtych nie pokazywałam. Dobra.
Czekoladowych.
No. Powiem wam, że odkryłam swoje zamiłowanie do cukiernictwa. Co sądzisz o tym, Marzenko?
A ja swoje do lenistwa. <laughs>
Tak. Czemu do lenistwa?
To dzisiaj dużo zrobiłam?
No, posprzątałeś domek. Uh, tu mi się dużo zrobiło.
Warzywa na sałatkę gotuję jarzynową, to potem może je skroję, no nie?
Tak.
Jeszcze tego, ziemniaki tylko tutaj nie wstawiałam. Ziemniaki oddzielnie ugotuję.
Dobrze.
No i te jajeczka.
Tak.
Tylko jest marchewka, seler i ten.
Dobra, zaczynamy mm, z czekoladowymi. I sobie tak już wzięłam i po prostu będę to rozmasowywać. Tak stwierdziłam, że będzie mi prościej i lepiej. No i tak to w miarę wygląda. <laughs> No niezbyt ładnie, ale to nic. Liczy.
Co niezbyt ładnie, pięknie.
No bardzo. Jakby to trzy lata robił.
A ja idę.
Gdzie?
Zakręcam te warzywa. Niech to się prze tego.
Widzicie, Marzena mi opuszcza.
Idę, wiesz co idę robić?
Co idziesz?
Idę robić, pojeździć na rowerku.
Aha.
Figurę trochę zrobić.
Przed babeczkami.
Przed babeczkami miejsce. I ten. I potem te naleśniki będę smażyć.
O, widzicie, jeszcze naleśniki będą. <laughs> Dobra, to ja to kończę.
Ale naleśniki nie będą na Sylwestra.
Nie, nie, na dzisiaj.
A ja w turbaniku. Idę na rowerek teraz, bo się fryzurka umyła.
A idź. Tylko że ci nie spadł ten turban, bo się zabijesz na tym rowerku.
Marzenka je naleśniki.
Tak.
Takie sobie tam robi. Tam mamy e, ziemniaczki, jajeczko. A ja tutaj tak. Tata otworzył słoik z groszkiem konserwowym. Ja pokroiłam jabłuszko, pora. To chyba na razie tyle, nie? I ogórka zielonego, kiszonego. Zielonego kiszonego.
Zielonego kiszonego.
Kiszonego ogórka. Tak.
Zielony się tak ukisił szybko, że ho, ho, ho.
No nie śmiej się ze mnie. Dobra, to na razie tyle. Marzenka sobie je, tam się wszystko gotuje i czekamy na dalszy rozwój, etap. Yy, na dalszy etap rozwoju. Nie.
Rozwój dalszego etapu.
<laughs> To mamy już efekt końcowy, Marzenko, prawda?
Tak.
Na jarzynówkę każdy zna już przepis, także
A tu jest efekt słoiczkowy.
tak, dla babci i tam dla dziadka. Tu dla nas ja sobie też zaraz nałożę, bo mieszałam ręką, bo było tego dość sporo. Ale jest naprawdę przepyszna.
Przepychota. Tak, to my się żegnamy do jutra, tak?
Tak, do jutra.
Pa, pa. No i witam Was w ostatni dzień tego roku. Tak, ja miałam dzisiaj zrobić wstęp do, do, do tego vloga. Yy, tak, dom ogarnęłyśmy już z Pauliną na święta. Paulina już sobie nawet zrobiła...
Święta.
Yy, Boże, na Nowy Rok! <laughs> Yy, Paulina już nawet sobie zrobiła egzamin z angielskiego. No bo miała zrobić. Yy, co jeszcze? Yy, ja teraz jeszcze pojadę z moim mężem do mojej teściowej. Podjedziemy tam do niej. Yy, później jeszcze muszę wjechać na cmentarz do, do mamy mojej i, i do wujków zapalić jakieś światełko na Nowy Rok. No i potem co? Małe jakieś zakupy, może będzie biblioteka otwarta, wymieniłabym sobie książki.
Bo po niedzieli to będzie różnie z tym. <laughs> A, a, a co jeszcze? A oprócz tego, no tak, no wrócę, może trochę jeszcze odpocznę, wyszykujemy się na tego Sylwestra, no i później zbierzemy się i pojedziemy, no. To by było na razie tyle ode mnie. Może jeszcze coś po drodze Wam nagram. I widzimy się i słyszymy później.
Słuchajcie, jak to Marzenka powiedziała, że ona jest hałabałą. Hałabała, chodź no tutaj.
Co?
Zaprezentuj swój outfit. O, tam stań, no. Będzie widać buty.
No ja nie mam outfitu.
No jak to nie masz?
No mam kurtkę z Kika, no na sobie spodnie z Pepco, buty z e-butiku.
Tak. I pod spodem sweterek zielony.
Tak, z sklepu osiedlowego u nas.
Tak.
Chustkę od teściowej mam.
No.
Czapkę dostałam kiedyś chyba na gwiazdkę, albo sobie kupiłam, nie pamiętam.
Tak, ale mojej nie chcę hałabała zakładać.
Też, też se w tym, w Kiku.
No dobra, leć hałabała.
W Kiku czy w Pepco, nie pamiętam.
Nie wiem, w Pepco pewnie. Leć hałabała.
Lecę.
Hej, witam się z Wami. Dzisiaj ja, <laughs> dzisiaj ja, to, to nie było zbyt poprawnie y, gramatycznie i polonistycznie. Y, mama z tatą, tak jak y, mówiła, pojechali do mojej babci. Y, ja miałam dzisiaj jeszcze do zrobienia egzamin z angielskiego, y, więc sobie go zrobiłam, żeby już mieć z głowy. Y, teraz właśnie dla Was montuję filmik. Y, I co? I tak, oj, <laughs> źle, źle to obróciłam. I pomału będziemy się szykować. W sensie ja już umyłam sobie włosy, teraz się suszą, pójdę sobie jeszcze coś zjeść. Tak myślę, że może tą jarzynówkę i zrobię Wam test na żywo, bo w sumie wczoraj to tak średnio z nagrywaniem było, bo wiadomo, jak miksuję, to nic nie będzie słychać, a też wszędzie było, wiecie, dużo mm, tych pyłów z tego ciasta i w ogóle, ale powiem, że bardzo dobre wyszły te babeczki, także śmiało możecie kupować i robić. Piernik tak samo, bigosik to wczoraj robiłam Wam recenzję. I to chyba tyle. Jeszcze wiecie, co spakowałam do mojej wielkiej torby, jeszcze te zimne ognie, bo tu mam wszystko. Wzięłam sobie tą i dziwnym trafem wszystko pomieściłam. Wzięłam sobie też leki moje na alergię i bluzkę jutro na przebranie. I tak, będę musiała jeszcze Wam zrobić zdjęcie jakieś na Instagrama mojego. A właśnie odnośnie Instagrama to chcę publikować dotyczące kanału treści na Czarnej Mi, dlatego będę, będę Wam zostawiała po prostu linka do tamtego profilu. I jeżeli jakieś pytania, czy jakieś takie różne te odnośnie kanału, no to chciałam po prostu, żebyście pisali właśnie na Czarnej Mi. Moje konto prywatne, no to takie powiedzmy prywatne, chociaż ja z niego wcale nie korzystam oprócz oglądania innych. No ale tak, no. Sukienkę muszę wyciągnąć, żeby się troszeczkę wyprostowała. Chociaż nie ma jak się co tam pognieść, no ale wyciągnę. Reniferek nam się spalił, mam nadzieję, że nam yy, odpali, żeby było wszystko dobrze. Yy, I tak, mam nadzieję, że Marzenka coś Wam nagra. A ja teraz idę sobie po sałatkę, zmontuję filmik, egzamin z angielskiego już napisałam. Nie pamiętam, czy mówiłam to, czy nie. Yy, I tak, jest dobrze. Śmiałam się do mojej chrzestnej, że fundamenty wylałam, bo wtedy jeszcze miałam ten olej kokosowy na włosach. Yy, także fundament <laughs> już jest, umyte włosy. Chcę jeszcze dzisiaj wyprostować. I dzisiaj postawię na czerń i srebro. Także może być ciekawie. No oprócz tej mojej złotej bransoletki, którą dostałam na chrzciny moje, które <laughs> były prawie, nie no, z dziewiętnaście lat temu, no. dziewiętnaście lat temu się odbyły.
E, więc no, dobra, to ja lecę coś zjeść, bo jestem już głodna, zrobić sobie może ciepłej herbatki. I dalej lecę montować dla Was filmik. Bo na razie tylko tego jednego dnia wyszło mi bez dziewięć minut, więc no mogło być lepiej, mogło być gorzej. <laughs> Także tak, i na dzień dzisiejszy mamy siedemset dwadzieścia osiem subskrybentów. Bardzo dziękujemy wszystkim ludziom, którzy nas subskrybują. Yy, I tak. I życzę Wam miłego dnia, bo pewnie to gdzieś obejrzycie drugiego stycznia, sądzę, że tak do dwunastej. No to miłego dnia Wam życzę. Bądź wieczór, jeżeli oglądacie to wieczorem. No i powiem Wam, w takim super pojemniczku jest jeszcze taka resztka sałatki, jest bardzo dobra. Nawet Maniek przyszedł. Naprawdę jest pyszna. Jarzynowa to jest królowa wszystkich sałatek. Maniek, nie wolno tu złapać.
No i co, tak będziemy się patrzeć na, na ten?
No.
<laughs> Na obiektyw, tak. To my, my już jesteśmy gotowe na Sylwestra.
Sylwestra. Potem Marzenka pokaże mój outfit, a ja pokażę jej.
Tak.
I czego chcę Wam życzyć w nowym roku. Po pierwsze, by był lepszy niż ten, co jest teraz, kończący się.
Żebyście byli wszyscy zdrowi przede wszystkim, żeby to, no, no żeby to wszystko już się, co, co, co najgorsze, żeby już było za, za nami, nie?
Ale mi się ręka trzęsie. Tak.
No i co?
Dużo uśmiechu. Tak jak mówiła, jak mówiłam na Wigilii samorealizacji, naszą samorealizacją będzie nagrywanie więcej w przyszłym roku.
Tak.
Lepszy sprzęt, też planujemy zainwestować w niego. I ogólnie więcej wszystkiego.
Czy ty jeszcze coś będziesz nagrywała tam?
Będę nagrywała, ale chciałam tak oficjalnie, tak, no. Także po prostu bądźcie zdrowi, czujcie się dobrze, otaczajcie się dobrymi ludźmi i spędźcie miło Sylwestra i Nowy Rok.
Ja się do tego dołączam.
Dołączam.
Dołączam, dołączam.
Dobrze, to teraz pokażemy nasze outfity. Na razie to będzie tyle. Najpierw Marzenka idzie.
To wiesz.
Dobrze, Marzenki laćków nie pokazuję. Muszę trochę przekrzykiwać, bo ktoś tam głośno gada. Taki mamy makijaż, zamknij oczy. Taki mamy makijażyk. Trochę mi się ręka trzęsie, przepraszam. Nic nie piłam, ale tak wiecie. O, i takie jeszcze skórkowe te. No i tutaj taki ładny naszyjnik, którego Marzenka nigdy nie założyła.
Tak, ja jestem tak, powiem wam tak, na, jak na akademię, na uroczystość, na biało-czarno.
Tak.
No mówię, jadę na domówkę, no to nie będę się za bardzo w te cekiny. Zresztą nie miałam aż takich żadnych błyszczących bluzek w domu.
Tak. Dobrze, to teraz ja tylko jeszcze założę obczasiki.
Ja muszę się odsunąć trochę, ale dobra, i przybliżę się też, bo zaczniemy od makijażu Paulinki.
Róż, używam różnych paletek, więc nie jestem w stanie powiedzieć, która to która.
Ma takie ładne błyszczące kolczyki. A tutaj zjeżdżamy w dół.
Bombeczka. Tutaj jeszcze mam taką bransoletkę.
I z biżuterii to tyle. Pomalowałam paznokcie lakierem takim brokatowym tylko.
Tą sukienkę jej w zeszłym roku na gwiazdkę dałam i nigdzie w niej nie była, jest pierwszy raz w niej.
Tak, które się okręcę, o. I takie buciki, znaczy tylko tak po prostu założyłam, no bo chyba nie będę brała do chrzestnej, także tak mi się wydaje. Ale tak się prezentuje, bardzo ładnie to wszystko wygląda, moim skromnym zdaniem.
Tak, jest elegancko, klasycznie i czarna. Jak u mnie czarno-biało, tak u niej czarno, tak?
Dokładnie, i ciemny makijaż, i srebrne dodatki. No, to widzimy się później.
No to do zobaczenia. Oj, ale mnie za...
Witajcie już z domu. Siedzę i Maniek mnie gryzie.
Gosia, przyniosłabyś mi zmiotkę?
Co? Tak. Maniek, no nie gryź! Yy, Okej, dokończę. Już wróciliśmy. Szczęśliwie jest po godzinie po, po dziesiątej. Yy, I tak. Marzenka tutaj sobie już działa. Robi tam w piecyku, rozmraża y, mięsko mielone, bo zapomniałam wczoraj wyciągnąć. A mój makijaż, powiem Ci, że nawet dobrze się trzyma. Nie, tylko tak wyglądam trochę jak panda. Bo się niekiedy chichram ze śmiechu, tak bardziej. Trochę...
No nie, no ogólnie Sylwester udany.
Tak, oprócz jednej osoby, czyli mojego ojca, ale ogólnie był bardzo udany. <laughs> No. Także teraz rozmrażam Marzenka mięsko, tak jak mówiłam. Zrobimy mielone.
Na pole w centralnym.
Tak. Bardzo fajna atmosfera, trochę się potańczyło. Trochę fajerwerek. Będę musiała jeszcze zgrać z komórki. I wam wstawię tak w pionie, bo nie będę w stanie tego obrócić. I tak. No. Jestem starsza, mam dwójkę z przodu, Marzena ma dwie czwórki. Moja ciotka zawitała wśród czterdziestek, ja wśród dwudziestek. I tyle. To na razie tyle. <laughs>
Tak. Dzisiaj chyba będzie tylko tyle, bo później pewnie pójdziemy spać.
No, tak może być.
<laughs>